Oczywiście kupujemy sobie yy, karnet bojowy, który zbieramy już od bardzo dawna. Jak każdy wie, jak każdy wie, łatwo sobie ogarnąć karnet z poprzedniego karnetu. Dostaliśmy jakąś kobietę i pięć tych. Idziemy do karnetu. Zobaczymy. Uuu. Kosarz. Lord Vader. Karnet bojowy. Co my tutaj mamy? Na pierwszym poziomie. Jak to na pierwszym poziomie? Mamy pięć tych. Dobrze. Można ją jakoś obejrzeć? Legendarny strój. Tu jest jakiś miecz, który może być całkiem ciekawy. Ukawa. A to? Aha. Na drugim poziomie... Nie, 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 nie. Żadne nie kupuj. Oglądamy tylko. Ciekawy wygląda. O, zobacz nagrodę. To jest ta zmieniona forma, tak? Uuu. Ręka fajna. No i dobra, lecimy dalej. Tu jest kolejny obraz jej. Tu jest inny, inny tak jakby strój. Jest misiek. To na czwartym poziomie. Eee, ten misiek jest fajny. Tego miśka akurat będę chciał, fajnie wygląda. <laughs> Nie no, misiek wygląda świetnie. Misiek naprawdę jest topek na razie. Tu jest kolejny awatar. Kieszynka jakaś. Z laserem. Na razie misiek wygrywa. Nie to. A, to na plecach, dobra. Nie zauważyłem. Kolejny awatar anime. Jak król lew. O, ten też będzie fajny, moim zdaniem. Całkiem fajny awatarek. Nie kupuj. A, zobaczymy. O, lotnia nowa. Ja tam lotnię akurat lubię. O. Ten też mi się podoba. To już jest... To już jest trzy, które mi się podoba. O, to jest ostatni. A, to powiem wam, a, może być. Wejdźmy i sprawdźmy, jak, jak wygląda, jak wygląda mapa. Czy coś się zmieniło? Zobaczmy.
Ciekawi mnie to. Teraz jest duża kolejka, więc... Więc to też będzie... W sumie nie, powinno wtedy szybko dobierać. Chyba. Fajnie byłoby do, dodać wam jakiś dobry filmik. To pewnie będzie sklecone, już taki, taki dobry to nie jestem. Chociaż ostatnio wygrałem przy dziewięciu fragach, więc... Żeby nie było, mogę wam dodać zdjęcie. Mam. I to najlepsze jest to, że ściągłem gościa z Kamehame ostatniego i nie zrobiło mi screena. Wiem, że nie. Co tu mamy? Tu jakaś platforma. Czy się mapa zmieniła? Uuu, mapa się zmieniła. Ja lecę tu zobaczyć, gdzie byłem ostatnio. Tu coś nowego pododawane. No ja lecę na razie na swoją miejscówkę zobaczyć. To mi się tutaj zmieniło. Ale tam są jakieś nowe tereny. No wiadomo, nowy sezon też musiało coś, coś nowego dołączyć. Tu się zmieniło na pewno wygląd trawy. To wszystko jest po staremu. Grzybki mi się trochę... O, tu nie ma nic. No dobra. Tam ci dalej na dole tańczą. To się nic nie zmieniło. Ten, ta broń chyba kiedyś była, ale i... Coś mi się tak wydaje. No nic, zobaczmy. Pierwsze zwycięstwo w pojedynku. Bardzo dobrze. Niewiele się w tym meczu dzieje, ale zaraz będziemy mieć pierwszą dziesiątkę. Ja oczywiście mam tylko to wszystko ładnie przykrócę. Lowcia miedzik. Dzik, odsuń się. Zostało czterech, tam ci się strzelają. Dzik, odsuń się, mówię. Dobra. Dwóch. Jednego mamy. Gdzie będzie typ? Nie mam takiej snajpy, żeby do niego tak podjechać. Gościu ma, gościu ma strefę. Ale ja również.
Aj. Najlepsze jest to, że zdjąłbym go, gdybym czegoś tam nie wcisł. Kurczę, byłaby pierwsza gierka, pierwsze zwycięstwo. Pierwsza batelka niestety nie przyniosła pożądanego efektu. Kurczę, było blisko. Gdybym tu czegoś niechcący nie wcisnął, to bym gościa mógł zdjąć, a tak... A jest niedosyt. Szkoda, bo była pierwsza gierka, pierwsze zwycięstwo, ale tam nie było jakiegoś... jakiegoś super rozdania. Leży. Mam jeden. Co ja to włączam przez cały czas? Dobra, lecimy ostatnią próbą do mojego miejsca. Widzę, tam dużo osób leci. Może teraz się uda.
Wiecie, jak to się nazywa? To się nazywa Fragna Noba. Biały wilk. Nie, on nie w chromie. Gdzieś tu jest gościu. Jest. Był. Był. Dobrze. Trzech. Jakiś tu w las. W krzakach może też gościu być. Brawo. Nie trafiłem. Dzik mi przeszkadza przez cały czas. Masz mi pomagać, nie przeszkadzać. To co gorsze, jeszcze ja nie mam dobrego, dobrej pozycji. Dzik chociażbyś obrażenia za mnie przyjmował. Tak jest! Trzeci mecz i mamy zwycięstwo. Może to nie jest jakieś wspaniałe, wybitne zwycięstwo, ale jest.
Tak jest. Nie wiem, jak się statystyki sprawdzało. To wam nie powiem. Cztery fragi? Cztery. Czasami tak niewiele do zwycięstwa trzeba. Pierwszy dzień, pierwszy sezon, e, pierwszy sezon. Pierwszy dzień, nowy sezon i mamy zwycięstwo w trzecim meczu.